Pani Olgo, czy mogę Pani zadać pytanie? Dlaczego nosi Pani takie staroświeckie suknie w pracowni? Czy to czy nie czuje się Pani jakaś nienowoczesna? Śmieszna? Przednowoczesne suknie dodają ciału objętości, rozciągają ciało, dodają mu rozmachu. W tej sukni jest mnie więcej. Kiedy się poruszam, materiał podąża za moim ciałem i poszerza ruchy. Chód nabiera rozmachu. Potem suknia się spóźnia i obija się o moje ramiona, o nogi, uda. I to jest przyjemne. Dlaczego mówi Pani o przyjemności w miejscu twórczym? Przyjemność jest najważniejsza. Maluję dlatego, że to jest przyjemne. Uwielbiam tłuste farby, połysk koloru wyciskanego z tuby, zapach oleju lnianego, terpentyny. W tej sukni chodzę po pracowni, poruszam się, ona szeleści, terpentyna pachnie, czuję się bogata, pyszna. Czuję, że jestem, jest mnie dużo.
Maluję twarze i one patrzą na mnie. Uwodzą mnie swoim spojrzeniem. Wszystko tu jest tylko przyjemnością. Taką seksualną przyjemnością. Nie wstydzi się pani? Dopóki jestem tutaj sama, króluję w tej przestrzeni. Ale kiedy ty tu przychodzisz, pełna uprzedzeń co do mojego wieku, co do mojego ciała, moich pragnień, wtedy dopiero się pojawia wstyd. W twoim spojrzeniu jest to zawstydzenie. Twoje spojrzenie uprzedza nawet moje pragnienia. Zakłada, że wie, jakie są i to mnie zawstydza. To mnie poniża. Kiedy cię tu nie było, nie było ich. Wtłaczasz mi je. I kiedy widzę je, wstydzę się ich. Czuję się właśnie śmieszna. Staroświecka, stara.
Ty czujesz, to nie ma sensu już to wszystko, co robię. Poza tym odgrywam tylko jedną z ról, jedną z możliwych ról. Każdy kostium jest przebraniem. Muszę założyć kostium, żeby się wynurzyć z, z otoczenia, żeby zaistnieć. Bez kostiumu, bez wyrazistej roli wtapiam się. Twoje spojrzenie zakłada, że zna moje pragnienia. Brak mu czułości, miłości. Nie jest otwarte. Nie widzi mnie. Kiedy przeglądam się w twoim spojrzeniu, wstydzę się tego, jak mnie widzisz. Wstydzę się tego, za kogo mnie uważasz. Twoich podejrzeń co do moich pragnień. Moje pragnienia są zupełnie gdzie indziej. Nie są tam, gdzie myślisz. Kiedy byłam dziewczynką, marzyłam o sukni. Wielkiej, pięknej, jasnej, w której moje bycie zakwitłoby.
Ale kiedy w końcu dostałam tą suknię i wcisnęłam się w nią, nie mogę się już jej pozbyć. Suknia usztywnia mnie, ogranicza moje ruchy. Jestem w niej zamknięta, jak w klatce. Zamknięta w roli, którą sobie może wybrałam. Nie wiem. Nie wiem, czy miałam wybór. Czy to pragnienie zostało mi narzucone, czy wynikało ze mnie. Ale teraz jestem w niej zamknięta, jest ciężka, ogranicza moje ruchy, przywiązuje mnie do ziemi. Nie mogę się wyrwać. Nie mogę z niej uciec. I muszę tak trwać. Do końca. Czekam. Czekam, aż moje ciało skurczy się, zniknie, rozpłynie. Często próbuję sobie wyobrazić inną rolę, bardziej dynamiczną, w ruchu, szybką, waleczną. Ale teraz już to jest niemożliwe. Nie wyjdę z tej sukni. W ogóle nie wiem, czy to było możliwe od początku.
Cieszę się tylko, kiedy widzę wnuka, moją sukę, która nosi swoją suknię z radością. Uwodzi mnie, zawija ogonkiem, cieszy się każdym ruchem. I wtedy myślę, że ta rola jest dobra. Mogę tak być. Mogę w niej stać. Jak sałata. Mm. Będziemy razem, widzisz, jak fajnie.